Dziecka damy pod następne z 16 marca w kraju, pod Patryczem Wawelskim. Ojej. Było moje? Nie ja nie? sama. Ania poczekaj, nie, no patrz. Ja sama. Ja będę tak upadać. Poczekaj Janka. Jan, poczekaj, poczekaj, czekaj, czekaj, zobacz, zobacz. Ja sama. Oj Eny. Ja sama. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie.